Cześć, siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Pan Ziomalek z hejki.pl, a dziś sobie wam opowiem, co się stało, dlaczego mnie nie było 2 tygodnie na YouTube, ponieważ nie miałam pomysłu, trochę miałam problemy w szkole, bo wiecie, dalej mówiłem z tym denerwującym nauczycielem i za ten wynagrodzenie za to zrobię maraton dzisiaj, który odbędzie się o godzinach 12, 16 i 20. W pierwszym odcinku o 12 mam zamiar zrobić mechanizmy i pułapki dla tych kolegów i koleżanek na multi. Drugi to pewnie zrobię, nie wiem, Survival Games albo Build Battle, nie wiem. A trzeci odcinek postaram się zrobić z recenzji albo oceniania pana kv-85. I w sumie tyle. Tutaj teraz widzicie, jak przychodzę parkour, trochę mi nie wychodziło, bo to wiecie, z rana, wszystko robione od razu. No i w sumie tyle. O, widzieliście się, jak teraz się wkurzyłem, bo się, wiecie, to było dużo parkura do robienia. I słuchajcie, jak chcecie, żeby był jeszcze jeden taki maraton za tydzień, to możecie spoko mówić, ja to zrobię, niedzielny maraton może być. Nawet jeżeli chcecie, żebym był zachęcony do live streamów, to też możecie napisać w komentarzu, ściągnę nagrywarkę do live streamów i wiecie, psztyk, włączamy i lecimy na tym live streamie. Zobaczymy, ile osób bije. Mam nadzieję, że to w sumie jest na tyle i że wam to się spodobało. I dziękuję za każdego nowego subskrybenta, bo widziałam, że ostatnio dodał się nowy i bardzo za to dziękuję. Więc to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi głównie o zabawę i trzymajcie się. Cześć!